No i już się mecz rozpoczął, ale jakoś zasad nie znają, więc nie tak łatwo. Więc wszyscy się rzucają na jedną piłkę, no ale jakoś im tam idzie. O, i już ciąg dalszy meczu, gdzie nie wiadomo tutaj <laughs> kto z kim i jakie zasady. No, ale dzieciaki się cieszą, wystarczy, widzicie, yy, przywieźć im piłkę <laughs> i już jest ok. O, a tak yy, wygląda właśnie teren dookoła naszej misji, sawanna. Yy, właśnie setki hektarów dookoła. Yy, wioski są bardzo daleko jedna od drugiej, więc jest dużo terenu, ale to też ma swój urok. Są piękne tutaj zachody słońca, wschody słońca, bo można sobie oglądać właśnie na, na widnokręgu, jak tylko okiem sięgnąć, nie ma żadnych zabudowań, yy, jakichś tam miejscowości, które są blisko, więc przyroda jest śliczna, można naprawdę się tutaj zachwycać, można ją podziwiać bardzo. O, i wracamy do naszych dzieciaczków, które pewnie jeszcze minie trochę czasu, zanim pojmą jakieś zasady, na czym polega gra w piłkę nożną. I o, widzicie, wszyscy biegają, jak tam im pasuje. No i yy, ten hangar, który widzimy przed nami po lewej stronie, taki ten szałas, to jest dla zerówki. Na drugi rok już będą dwa, będzie zerówka i pierwsza klasa. Może w przyszłości, jak kiedyś uda się zdobyć jakieś fundusze, to wybudujemy normalną szkołę, budynki, ale to się tak szybko pewnie nie, nie stanie, bo, no bo nie ma pieniędzy na to. O, Onkor, pozdrawiamy Polskę. A, a Polska was też pozdrawia. <laughs>